Miałem takie epizody przed kamerami. Pierwszy z nich to byłem nominowany za grę aktorską na festiwalu wideoklipów w Gdańsku, co było dla mnie dużym zaskoczeniem, bo chciałbym być wyróżniony za muzyczne działania, nie za aktorskie. No i dzisiaj mi przyszło tutaj przed kamerami się zmierzyć z taką, no właściwie tylko rola e, obecności, ale na, na, tym, na tym serialu e, Galeria. Najlepiej, najlepiej, najłatwiej jest grać e, siebie. E, wtedy się jest naturalny, wtedy się ubiera w takich rzeczy, co się dobrze czuje. Dziwne uczucie, bo nie walczyłem o to, stałem się, może stałem, stałem się takim ze względu na swoje poglądy, ze względu na, na to, co robię, że promuję kulturę kubańską e, i jestem blisko tego, tego jak gdyby źródła e, masowych przekazów, czyli radio, telewizja i tak dalej. I, i chyba to dlatego ja popularyzuję kulturę kubańską, a dzięki temu po pierwsze dużo pozytywnej energii, dużo radości, dużo tańca, dużo kolorów, a poza tym stwarzamy nowe miejsca pracy dla tancerzy, dla muzyków. Polacy mają rytm we krwi, natomiast czasami mają kłopoty z krążeniem. To jest taki na ogół, ale naprawdę widzę, jak ludzie się radują, jak ludzie się zmieniają pod wpływem tej muzyki, tego tańca, stają się weselsi, yy, tak jak Kubańczycy. Nie ma większej możliwości, jak pojawi się na scenie ze swoimi dziećmi, którzy na bardzo wysokim poziomie potrafią to grać. Jestem z tego dumny i, no i muszę dać trosze, troszeczkę im swobody, żeby realizowali swoje plany. Tomek gra z Afromentalem, Filip teraz robi magisterkę na Wydziale Aranżacji Kompozycji w Katowicach, czyli wyjechał z Wrocławia. Czyli znowu wróciłem do tego stanu, że nie mam synów przy sobie, ale na każde zawołanie są gotowe do przyjęcia zaproszenia. No, ostatni raz byłem no, niedawno, w osiemdziesiątym czwartym roku. I ci tęsknię. No, nauczyłem się z tą tęsknotą żyć, a ja mam ją schowaną gdzieś tam w zakątku. Ja mam Kubę wytatuowaną na sercu.
Czułem się dobrze. Dzisiaj nie miałem za bardzo trudną, za bardzo trudną rolę, także czułem się swobodnie, a tak jak powiedziałem na początku, ponieważ grałem z siebie, to, to mogłem być z sobą swobodnie. Los quiero invitar a que vean con nosotros el serial eh, Galería, que así se dice en español. Eh, esperamos que les guste eh, nuestra participación en, en este, en este odcinek. Zapomniałem, jak się mówi odcinek. En este odcinek.